I smoked away my brain, think I'm going dumb. Cocaine up on my gums, I think they going numb. I'm having stomach pains, now I'm throwing up. 'Cause I'm a microphone fiend. Give me the bass, give me the beat, now let me lean. Tap the vein, let it stream, feel the pain. Young Martin Luther King, what a dream. That one day, that my team, we can make it with this rap. And now we swaggin', making money in Manhattan.
Jasper? Właśnie miałem ci powiedzieć, że będę się zbierać. Okej. Jutro przyjdę. A gdzie idziesz? Na fajkę z kumplami. Ty ciągle gdzieś wychodzisz. Nigdy mnie nawet ze sobą nie zabrałeś. Ivy, mam naprawdę dużo spraw do załatwienia. Muszę już lecieć. Może to coś ze mną jest nie tak.
Dziewczynki, patrzcie, kto tu jest. Młody Bóg przyszedł. A ty co tutaj, człowieku, robisz? Pokój zamówiłem, chodź się zabawimy. Ach, laski w szkole ci serio nie wystarczają. Laski w szkole chcą tylko związku. <laughs> A ja chcę tylko jedną noc. Ja w żadną orgię się nie będę bawić, także nara. A no tak, zapomniałem, że ty teraz masz dziewczynę. No to idź jej pilnuj. Zobaczymy, jak długo wytrzymasz. <laughs> Daj spokój, przecież wiesz, że nie traktuję jej poważnie. Poza tym jest z młodszej klasy. Idzie nią łatwo manipulować. No i to w ciebie szanuję, a teraz możesz wyjść, bo będę musiał się zająć dwoma pięknymi blondyneczkami. Ech, jasne, nie zamierzam tu zostawać, ani mi się śni. Nie przeszkodziłem ci? Ach, przestraszyłeś mnie. Co za ciemny pokój, nie boisz się tutaj tak sama przebywać? Przecież nie każdy pokój musi być pstrokaty, czyż nie? No tak, masz rację, ale myślę, że ten chyba najbardziej odpowiada mojemu stylowi. <laughs> Lubisz ciemne wnętrza? Po prostu lubię czuć się zagrożony. Jak się wabisz? Rika. A ty? Jasper. Nie wiem, czy wiesz, ale jestem najpopularniejszym liderem z całego gangu. Myślę, że powinnaś mi być dzisiaj bardzo posłuszna, ponieważ za tą usługę zapłacę ci aż podwójną stawkę. A póki co... Nie odsłaniaj. Wolę zostać anonimowa. Jak sobie życzysz, Rico. Czuję, że się dogadamy. To może ty mi powiedz, panie wielki liderze, jesteś stulejarzem, czy po prostu nie masz szczęścia w życiu? Na to pytanie jest mi ciężko odpowiedzieć. Myślę, że po prostu niewłaściwa kobieta mi się trafiła. <laughs> Ale muszę stwierdzić, że cię lubię i pociąga mnie w tobie to, jaka jesteś dla mnie oschła. Zawsze taka bywasz, niemiła dla klientów? Może ci nie płacą podwójnie, hmm? Zamknij się. To jest moja praca i potrzebuję jej.
A jeśli ci się nie podobam, to idź do innej dziewczyny. Proste. Przykro mi to stwierdzić,
Hej, co jest? Łapy przy sobie!
ale jesteś już moja.
Jestem niczyja.
Znowu ten pijak paskudny się obudził. Kurwa, ty idioto! Mówiłam ci, żebyś nic nie robił pod moją nieobecnością. Nie krzycz na mnie. Wiesz co? Jak to mieszkanie wygląda? Spójrz tylko na to! Wiesz, co ja muszę robić, żeby nas utrzymać? Nie zdajesz sobie z tego nawet sprawy, bo i o jednym co myślisz, to żeby się tylko nachlać i zasnąć. Gdy mama żyła, to trzymała to mieszkanie jakoś w ryzach. A teraz to całkowicie się staczasz, za niedługo wylądujemy na ulicy. Już mi się kończą środki do życia. Mamy nie ma, zdajesz się na mój los. Tak myślałam. Idź spać, człowieku, do ciebie nic nie dociera. Oczywiście. Egoista.